Start, nie licząc oczywiście o tej e, porażki z, z, z Płockiem, no ale wygrał w Lubinie, przegrał po karnych z, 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 z zespołem z Kwidzyna.
Letni obrotowy. Jest też do dyspozycji Roman Pożarek. Człowiek, nie no, niemal już czterdziestoletni. Zaczyna to spotkanie na ławce, ale on na gwizdek sędziów wznawia Filipowicz. Wbiega na drugie koło Patryk Mastalerz. Skrzydłowy z dwudziestką, rzut bieżny Patryk Grzesik z Filipowiczem. Stolarski. Grzesik. Zabrakło wyjścia defensywy, bramka kontaktowa.
Gospodarzy, gdzie widzieliśmy jeden z zawodników bardzo dobrze zagrał jeden na jeden, piłka poszła dalej. Tutaj widzimy kolejny raz taki zaskakujący rzut, tym razem z numerem dwudziestym trzecim podania, no i widzimy, że tym razem Surosz po raz drugi
Szansa, by znów prowadzić i na prowadzeniu jest Piotrkowianin.
rzucać. Ciekawe, czy tutaj właśnie z prawej połówki Stolarski spróbuje swoich sił. Podanie do, do Pożarka, no i szkoda, bo bardzo długo ta akcja gdzieś zawiązywała się, no i niestety
Nie ma Grzesika, jest Stanisław Makowiejew. Teraz on dostaje swoje minuty. Zatrzymuje Ligarzewski trójniaka. Taki płaski rzut przez całe boisko w jednym miejscu. Stąd ten błąd Gawaszyliszwili. Teraz dynamicznie na zwodzie.
Burzaka. Były też konkretne taktyczne uwagi, jeżeli chodzi o ustawienie w obronie i w ataku, także tutaj widzi problem trener gospodarzy.
Stolarski na zewnątrz trafia pod nogą Kacpra Ligarzewskiego.
to co mógł, bo jak zobaczymy w powtórce, to dał z siebie wszystko, no ale tutaj prawe skrzydło, czy środkowo rozgrywający przede wszystkim muszą.
A tym bardziej na tak gorącym terenie. Fantastyczna atmosfera w Ostrowie Wielkopolskim. Piłka na lewe skrzydło do Przemysława Urbaniaka. Ten przez dziesięć sekund gospodarze grać będą jednego mniej. Gajek. Jest Gajek, rzut bieżny, precyzyjny w dół. Gawaszeliszwili, on teraz na prawej połówce. Gajek ma dużo miejsca na środku po tej krzyżówce z Białorusinem. Druszcz, Stolarski, Grzesik, Marcel Filipowicz na obrocie. Teraz potknął się Artur Klopstek, ależ interwencja Kacpra Ligarzewskiego. Stolarski, jest Szopa. Grzesik przełamuje blok, ręce Ligarzewskiego. dwadzieścia. Makowiejew, Stolarski.
Wciąż w przewadze goście Makowiejew. Bardzo dobrze. Marciniak, Smolikow. Teraz piłka z boku dla gości. Szopa uruchomił drugie skrzydło, ale Kacper Ligarzewski teraz dokłada kolejną kapitalną interwencję.
Każdy bramkarz na świecie, tak samo i Kacper Ligarzewski.
No, skanduje teraz publiczność w trzy M K Arenie nazwisko Kacpra Ligarzewskiego. Stanisław Makowiejew pokonuje bramkarza. Marciniak, Smolikow do Klopstego, ależ teraz to zagrali. Kapitalna wrzutka. Patrzył od razu po tym wskoku w pole bramkowe. Makowiejew. Trochę szczęścia też się przydaje. Po rękach obrony piłka. Ma ochotę dzisiaj do gry Stanisław Makowiejew. Ataką techniczną próbą popisuje się Filip Surosz. Wciąż w bramce Ostrowian Kacper Liga. Choć to jeszcze pięć minut. Piłka ręczna nie takie rzeczy widziała. Ksawery Gajek na pewno swojej drużynie nie pomógł, tak jak robi to Kacper Ligarzewski. Kacper Ligarzewski, czy spuentuje ten mecz dobrą interwencją? Tak jest!
Trafiał bramkę, a tym razem, tak jak wspomniałeś, spuentował swój znakomity występ w dzisiejszym meczu.
Marciniak nie miał opcji podania, poszedł więc w kierunku bramki, to się opłaciło.